Be cruel to your school, 'cause you may never get another. Be cruel to your school, in the name of rock and roll. Be cruel to your school, just like a sister or a brother. Be cruel to your school, in the name of rock and roll. Well, I don't think I'll make it through another day. It's 8 o'clock and all ain't well. My brain hurts so much it's starting to decay, and I'm living in my private hell.
Didn't somebody tell me this would be so great? Be the best thing I've ever had. How come they never told me about the word exaggerate? How something so good could get so bad?
Hey, I gotta know, am I slow? Where do I go from here? 2, 8, 2, and 1, 2, 3. Mean that much to me, that much to me, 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 me. Be cruel to your school, 'cause you may never get another. Be cruel to your school, in the name of rock and roll. Be cruel to your school, just like a sister or a brother. Be cruel to your school, in the name of rock and roll.
I see 'em walking round like the living dead, and they got nothing between their ears. How come they don't seem to hear a single word I say? They ain't the only ones who afford the tears.
Now there must be a better way to educate, 'cause it's way looking like it should.
Get out! Get out!
Pillow frozen concentrate that makes you smarter and tastes so good.
They spent the whole summer.
Hey, I gotta know what I'll have to show when I away from here.
Muzyka. Zdjęcia. Scenariusz. Reżyseria.
No one said to sit down, Mr.
Nikt nie powiedział, żeby siadać, panie Mendelssohn.
Mendelssohn.
Na pewno?
Because I could have...
Mógłbym przysiąc, że... Już wiem dlaczego.
No, I know what it is. I know what it is.
W zeszłym roku kazał nam pan usiąść, czy też zająć miejsca.
Last year, he told us to sit down or take a seat.
W każdym razie prosił pan, byśmy się wygodnie usadowili.
We made some kind of reclining request, so I was just...
Gentlemen, this vacation, I decided that I desperately needed to get a break from school.
Panowie, kiedy nadeszły wakacje, poczułem nieodpartą potrzebę, by się oderwać od dyrektorowania w tej szkole.
So I gathered and we all went down to Grand Canyon.
Dlatego wraz z całą rodzinką wybraliśmy się na urlop do Wielkiego Kanionu.
And in the midst of all this beauty and serenity, all I could think about was,
Ale nawet tam, pośród tego wspaniałego piękna i cudownego spokoju, jedyną moją myślą było, co też tych dwóch maniaków zrobi z moją szkołą w tym roku.
what are those two maniacs going to do to my school this year?
Well, gee whiz, Mr.
O rany, czemu nas pan o to wszystko posądza?
Thompson, I mean, why are you blaming all this on us?
Don't insult my intelligence.
Nie uwłaczajcie mojej inteligencji.
This morning has your names written right across it.
Wszystko, co się tu dzisiaj stało, nosi wasze wyraźne piętno.
I mean, why can't you do something simple?
Czy nie moglibyście zrobić coś mniej wyszukanego, na przykład ukraść papier toaletowy z pokoju nauczycielskiego albo podrzucić cuchnący ser limburski na klatkę schodową?
Like stealing toilet paper from the faculty lounge or placing Limburger cheese in the stairwell. No, no, no. That's too easy.
Ale nie, dla was to byłoby zbyt proste.
No, you had to go and fill up the library with a herd of pigs.
Wy musieliście spędzić do biblioteki stado świń.
Oh, no, wait a minute, Mr.
Nie, chwileczkę.
Thompson.
Nie mogę uwierzyć, że pan ciągle sądzi, że to nasza wina.
I can't believe you still blame us for that. Now, if you remember, we were prepared to present, in our defense, all sorts of very real-sounding evidence implicating Mrs.
Jeżeli pan pamięta, przygotowaliśmy na naszą obronę całą masę przekonujących dowodów, które obciążają panią Kushner.
Kushner.
Panią Kushner?
The school dietitian.
Naszą dietetyczkę.
Now, that woman should not be allowed near children's food.
Tej kobiety nie powinno się w ogóle dopuszczać w pobliże pożywienia dla dzieci. To klasyczna psychopatka.
But that's enough, Max.
Dosyć tego, Max.
Did you honestly think that I was going to let this incident go unpunished?
Czy wy naprawdę uważacie, że pozwolę, aby uszło wam to płazem? Ale to pierwszy dzień szkoły.
The first day.
O właśnie.
Precisely. I'm suspending you both for 2 weeks.
Zawieszam was obu na 2 tygodnie.
2 weeks?
2 tygodnie? A teraz wypełnijcie te formularze.
I want you to fill out a couple of these forms.
Hi.
Cześć.
My name is Perry.
Jestem Perry.
Creep. What's... Don't let it get to you, okay?
Nie przejmuj się, to dopiero pierwsza kobieta tego dnia.
It's the first one of the day. No, it's when I stutter that... All right, well, you know, some women are gonna like that, you know, that.
To dlatego, że się jąkam. Niektóre kobiety już są takie jędzowate. Perry, uważaj.
You okay?
Nic ci nie jest?
Are you sure?
Chyba nie. Na pewno?
I think so. You okay?
Cały jesteś?
Yeah, I'm okay.
Tak.
It's just my pants.
Tylko portki mi puściły.
It's just his...
Tylko portki mu puściły.
Hey, chucklehead, you shut your face, okay?
Stul gębę, ty cymbale.
Where'd you learn how to drive, anyway?
Gdzie ty się uczyłeś jeździć?
Well, you children shouldn't be playing in the street.
Dzieci nie powinny się bawić na ulicy.
Children?
Dzieci.
Mm-hmm. Let me clue you in on something, okay?
A kto się tu przebrał w wojskowe łaszki, Kubusia Puchatka?
We ain't the ones wearing the Winnie the Pooh back to military school collection
Max, naprawdę nic mi nie jest.
Kevin, tell him you're sorry.
Kevin, przeproś ich. Nie fatyguj się, Kevi.
Oh, no, don't bother, Kevin. Don't bother, don't bother.
Ktoś delikatny nigdy nie zdobędzie generalskich szlifów.
Be sorry don't smoke the Admiral's pipe, okay?
Majorze, niech mi pan pozwoli opanować sytuację.
Sir, just let me take control of the situation. Return to the truck, Captain.
Wracajcie do wozu, kapitanie, ale ja naprawdę potrafię przywołać do porządku tego mądrale.
But I know I can straighten out this wise guy.
To rozkaz.
That's an order. Have a nice life, Captain.
Życzę miłego życia, kapitanie, i niech pan popracuje nad swoją osobowością.
While you're at it, buy yourself a personality. What the hell's the matter with you people, huh?
Co z wami jest? Czy te wasze gry wojenne nie pozwalają się wam dość wyszumieć i musicie w mieście rozjeżdżać przechodniów?
I mean, don't your little war games up at your military school give you enough jollies? You gotta come into town and try to run down pedestrians? We're here for supplies, that's all.
Przyjechaliśmy się tu tylko zaopatrzyć.
Uh-huh. Not the meeting of the Hitlerjugend, right?
A więc nie na spotkanie Hitlerjugend.
Come on, Max, come on.
Zatrąb, jeśli uważasz, że jesteśmy walnięci.
So you're really okay, right? Yeah, I'm fine.
Naprawdę nic ci się nie stało?
Okay, good.
Tak, w porządku.
Principal Thompson, Eastfield High.
To świetnie.
Dear sir, Perry and I are very sorry about the situation we've caused.
Dyrektor Thompson, liceum w Eastfield. Szanowny panie, Perry'emu i mnie jest niezmiernie przykro w związku z zaistniałą sytuacją, lecz kiedy tylko ustalimy, który z nas jest odpowiedzialny za poczęcie dziecka pana córki, natychmiast damy panu znać.
As soon as we can figure out which one of us is responsible for your daughter's child, we'll immediately give you a call. Ooh, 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 ooh. Neo greatness. Oh, no.
Popatrz, ale super okazja.
Oh, yeah. Max, oh, we got into enough trouble for one day?
O nie, o tak. Max, czy nie dosyć już narozrabialiśmy jak na jeden dzień?
Fine enough. Come on, Max.
Sprecyzuj słowo dosyć.
Can't we just once act like adults?
Czy nie możemy choć raz zachowywać się jak dorośli?
Whoa, wait, what are you, my mother?
A kim ty jesteś, moją matką?
No. What are you, Peter Pan?
A kim ty jesteś, Piotrusiem Panem?
I like the idea of growing up. It'll look good on a resume.
Mnie się podoba myśl, żeby dorosnąć. To by tak ładnie wyglądało w życiorysie.
Perry, come.
Perry, idziemy.
Hey, what? Who's in charge here? Get over here right now.
Kto tu jest brygadzistą? Natychmiast do mnie.
And we were just sent down from the head construction office to check up on how you boys are doing, and here's we got a situation.
Przyjechaliśmy z zarządu, żeby sprawdzić, jak wam tu idzie, chłopcy. Widzę, że mamy tu mały problem.
You boys are digging on the wrong side of the street.
Kopiecie po złej stronie ulicy.
What do you mean?
Jak to? A po jakiej stronie ulicy powinniście kopać?
What do I mean? What I mean is, what side of the street are you supposed to be digging on? West.
Po zachodniej.
Uh-huh. And what side of the street do you think you are digging?
A wam się wydaje, że po jakiej stronie kopiecie?
West.
Zachodniej?
Now, I don't know about where you're from, but around these parts, north is that way.
Nie wiem, skąd ty jesteś, ale u nas północ jest tam. Gdzie w takim razie będzie zachód?
Now, where would that put west, huh, son?
Co, synku?
Over there.
Tam.
Bingo.
Brawo.
Max.
Blokujecie ruch po obu stronach ulicy.
It's a problem. It's a problem.
Mamy problem. To tylko kawał, takie wygłupy. Tak, wykopy. Nie wykopy, tylko wygłupy.
Yes!
Tak, wykopy.
Digging! Digging!
Przebiliśmy wodociąg. Kto jest za to odpowiedzialny? On. Nie, on. W porządku, Mondralo, masz prawo zachować milczenie i wezwać adwokata.
I never, ever want to go to jail again.
Nigdy więcej nie chcę iść do aresztu.
It was horrible.
To było okropne.
Big rats the size of
Były tam takie wielkie szczury kalibru ciotki Fridy. One usiłowały zeżreć Perry'ego. Cela była mroczna i wilgotna i pełna opasłych morderców.
See Mom and Dad and my non-existent baby brother would be so happy.
Marzyłem tylko, żeby móc wrócić do domu i zobaczyć się z mamusią i tatusiem i moim jeszcze nienarodzonym braciszkiem.
Max, my tej gadki nie kupujemy. To może kupicie to, że szliśmy sobie... Chodźmy do domu. Naprawdę szliśmy ulicą, gdzie pracowali robotnicy drogowi i nagle zjawili się gliniarze, a my wylądowaliśmy w więzieniu. Wciąż mam pecha. A propos, w szkole znowu zawiesili mnie w obowiązkach ucznia.